No, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play i z Minecraft Survival Sezon trzeci, tak jest. Witam was w następnym odcinku, kurde. Pada deszcz, także pogoda, nie wiem jak u was, ale adekwatna do tego, co u mnie jest, że tak to nazwę, za oknem w tym Minecrafcie. Tak akurat wyszło. No. I moje przypuszczenia się sprawdziły. Wyszła jeszcze wersja Minecrafta 1.20.6, także dla mnie to dobrze, ale raczej i tak, biorąc pod uwagę, kurde, że znowu tak długo mnie nie było, że zdążyli nowego Minecrafta wydać, to kurde, to raczej i tak na jednej wersji tej serii nie zrobimy. Niestety nie. Ale tak z tego co pamiętam, chyba poprzedni sezon też nie był na jednej wersji tylko. Także to wiecie. Dobra. <clears throat> Dzisiaj z racji, no, że mamy pogodę jaką mamy, wybierzemy się do tego pobliskiego cave'a, do którego nie pamiętam, czy na odcinku, czy to na live było. Kurczę, zapomniałem, ale ogólnie taką sytuację miałem, że szłem sobie w stronę tej przystani, która jest w budowie. I kurde, wpadłem do tej jaskini i watera mi się udało zrobić i się byłem uchachany, zadowolony z siebie, także no. No i co, dobra. Ja sobie w sumie na szybko uporządkuję EQ, w sensie na pasku tutaj mam dobrze, ale nie wiem jak z resztą. Tak, tutaj już pokazywałem zbrojownię właśnie. A nie, już zrobiłem, to te ramki wyrzucimy, bo niepotrzebne. Musimy niestety uruchomić zbroję diamentową, chcąc czy nie chcąc, bo innej nie posiadam. Mógłbym niby, a nie, klatę akurat miałem, dobra, to chociaż zaraz się rozwali, ale dobra. Daj mi już spodnie diamentowe. Może nie wiem, zrobimy jeszcze jedną klatę? Nie wiem. Albo ja skoczę jeszcze, zrobię cięcie oczywiście, żebyście... No, miałem segregować. Nie no, postaram się, żeby segregować tutaj jeszcze. No, już tutaj zacząłem robić kategorię żywność, broń, budulce, minerały. Skoczę do bazy na wyspie, zobaczę, czy tam nie mam jakiejś zbroi. Kurde, już po cięciu. Niestety z demobilu mi się, że tak to pozwę, ze starej bazy nie udało żadnej wyczarować, kurde, zbroi. Także wziąłem po prostu ten napierśnik, co tam był. I tyle.
Dobra, kurde, lecimy, tylko tak ostrożnie, bo ja mam dzisiaj mega drewniany movement. No co tam już się dzieje, kurde. Miałem tak nie krzyczeć, bo mikrofon sobie podgłosiłem, żebym właśnie nie musiał krzyczeć, a ja się lubię na tych filmach wydzierać, nie wiem czemu. O! No i elegancko. Bijcie się, bijcie się. A miało być mniej potworów. Takie moje teorie, ale to tak chyba nie działa jednak. No i tak tutaj lubią przebywać i no. O, tu jest, jak to się nazywa? Kurde, nie wiem, jak to się nazywa, no już tyle. Kurczak, co tu robi kurczak? Jeszcze jajko mi wydropił. O, i łuk dostałem, nawet dwa. Jaki ładny ten cave tu jest. To akurat ładnie wygląda tutaj. Nie wiem, idziemy w górę, nie wiem, czy to dobry pomysł. O, ho, ho, co tam jest? Ja bym się tam przeszedł, tylko... Nie! No skąd, kurde, gdzie ten creeper był? Nie widziałem go. Najważniejsze, żeby nie trafić na tą... Na czarownicę jakąś, wiedźmę, kurde, bo to... O wilku mowa, czy ja właśnie nie słyszałem przed chwilą jakiejś tej wiedźmy? Ryby, kurde, tu zdychają. Fajnie by było na diamenty, chociaż już tak jestem, powiedzmy, zaspokojony w miarę, jak chodzi o diamenty, ale przydałoby się troszkę znaleźć. No kurde, nie ma rady, trzeba tutaj trochę rozświetlać, bo tam gdzie lawa, tam diamenty. Nie wiem, czy to tak działa, ale czasami tak się zdarza. Ale chyba nie w tym przypadku, bo że jak tu pusto jest, to aż jestem w szoku, no. A wy gdzie idziecie? Elegancko, expik. O to chodzi. O, tu creeper. I żarcie się kończy. Tutaj w sumie za bardzo nic nie ma w tym cave'ie. Nie, i tutaj jeszcze, kurde. Czemu nie wziąłem zapalniczki, to bym wybuchał te creepery. Ja tak ostatnio robiłem, jak tu byłem. I w sumie dobra taktyka. Dobra, tutaj hopsniemy, nie mamy czasu na nich, że tak to nazwę, kurde. O, tutaj. Hu, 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 ale tu ludzi. Znaczy no, potworów, nie ludzi.
Dobra, kurde, chyba nic za bardzo nie podziałamy tutaj w tym cave'ie, bo zostałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No sześciu na jednego to halo, to niesprawiedliwe, tak? O, biją się między sobą, patrz. No jest. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Proste. Dobra, co my tu mamy? Ja bym tutaj liczył oczywiście na jakieś... Ja pierdzielę, tam jest tyle tych potworów. O. Ale że wy się tak nawzajem wyżynacie? O, są diamenty. To trzeba się podbudować, wyżej są. No dalej, nie mam czasu na walkę z wami. Trzeba się podbudować. Następni, no... Nawet czasu mi nie dają, kurde, o i burza, kurde, okna nie zamknąłem. Nie wiem, czy to dobrze. Może nie będzie słychać na tym, na nagraniu. A jak będzie, to trudno. Gdzie te diamenty? Tu. Jeszcze wyżej. Kurde, patrz. No a niestety mała ruda, tylko dwie. No dajcie mi już spokój, wy karakany. Jeszcze nie trafiłem w niego. Kusza i kusza strong, kurde. Dawać mi moje strzały. Ja muszę tutaj trochę rozświetlać, bo... O, tam jest wyjście na tą, na powierzchnię. Ciekawe. Joju, ale bym się teraz nadział. To jest cave taki w starym stylu. Fajnie. Siema, chcesz nowy świat zwiedzić? Nie, niestety nie było ci to dane. Zwiedzić nowego cave'a. Ja pierdzielę, ile tam potworów jest. To ja nawet nie chcę wiedzieć. O, tutaj mamy tą koblarkę normalnie. Można kobla robić i zepsułem. O, można kobla farmić. Ja tak kiedyś robiłem, jak potrzebowałem cobblestone'a. O, tutaj się dobrze robi. No podpoliłem się, no. Ej. Nie działa to tak, jak powinno. Czego? Do lawy. Kurde. I tu koniec. I tam jest tyle tych potworów, że normalnie nie mogę. Ja tu przyszłem jakieś, no dwa diamenty, no dobra, ale ja tu przyszłem, kurde, po surowce jakieś, a ja tu, kurde, muszę się lać z nimi. Wszystkimi wybuchnij i tyle. No wybuchnij, no. Wybuchnąć nawet nie chcesz. Jak chcę, żebyś wybuchnął, to nie wybuchasz ty, o górze, ty.
O, ale tak z nimi mogę w sumie walczyć, jak tak po kolei idą z takiego węższego miejsca, nie? To jest fajne akurat. Bo zdążę jednego zabić i już następny podchodzi i no. I wyrżnąłem bardzo sporą część tych potworów. Nie wybuchaj tu, proszę. Koledzy niech przyjdą twoi. Tylko z ogórkami jest taki większy problem, że one lubią wybuchać, nie? Właśnie, trzeba będzie TNT niedługo zrobić. To jest dobry pomysł. Bardzo przydatna rzecz. Po co budować, skoro można niszczyć? Ja pamiętam, że kiedyś w tych kopalniach, jak mi się nie chciało kopać, używałem TNT w sumie. Chyba taki był zamysł ogólnie. Tak myślę sobie. Nie, spojrzałem się na Edka. Będzie zły pewnie. Nie no, no kurde, ja tam w górę chcę iść, ale nie wiem w sumie, czy w górę warto iść. Czy w dół. Ja pierdzielę, no. Klata zeszła. Do zera. Dobra, kurde, ja mam dosyć po prostu, nie wiem. Troszkę nieudana ta wyprawa do kopalni. Jedyne co, to trochę sobie powalczę z hordą zombie. Jak w datapaku. O nie, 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 nie. O, ale wybuch. Creeper, kurde. Dobra, mam dosyć. Tam jest jakieś złoto. Nie, żelazo jakiego złoto. Slime. I co tu robi slime? O, ale ja dawno ze slime'ami nie walczyłem. Co tu robią slimy? Ja pierdzielę. No odczepisz się ode mnie ty w końcu, gościu. Musiał wybuchnąć przecież, no. Oni uwielbiają mi zbroję niszczyć. No, zaraz buty się rozwalą i będzie po zbroi żelaznej. Tutaj już byłem, tutaj też nic za bardzo nie ma. Przynajmniej nie widzę. Miałem chyba ten, jak to się nazywało, ten. Zostaw mnie, kurde, Baśka. Kurde. Następny slime, ty skąd te slimy się tu biorą? To mnie zastanawia.
Na slajmy najlepsza to kusza jest, bo na hita schodzą. Tylko że trzeba umieć w nie trafić jeszcze. Nie to co ja. Dobra, wchodzimy tutaj do nich. Cyk, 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 cyk. Nie, no ty, kurde, ty dziadu. O, lapis lazuli. Spoko. Dobre i to. Nie ma tu diamentów żadnych. Czegoś fajnego. Mam dużo teraz tego szlamu. Czemu ja gram, kurde, po tym? Po polsku miałem po English grać. Kurde, tu rybek jest. Wszystkie rybki do mnie. Nie trzeba łowić ryb. Nie widzę sensu, kurde. Normalnie. Cyk. Ale szybko płyniemy, kurde. Nie ma jak to kotlet wołowy pod wodą. Znaczy w sumie już po wodzie, ale no. Idę, kurde. <clears throat> Tutaj myślałem właśnie, co z tą, to mówiłem chyba ostatnimi czasy, co z tą dróżką zrobić, czy zostawić ją tak wysoko, czy tak tutaj wyrównać teren w sumie do niej. Nie wiem, pomyślę jeszcze. No i tyle w sumie, co mi się na transmisji udało chyba zrobić, jak dobrze pamiętam. Na tym live'ie to tyle jest na razie tego portu przystani. No i chciałem tą plażę jakoś tak ładnie ogarnąć, żeby była taka w miarę równa. Rozumiecie? Żółwik. Żeby była taka w miarę w miarę, bo tutaj, kurde, o. Ej, WTF, czemu ten piasek nie spada? Ty powalone, patrzcie, co się dzieje. Ja pierdzielę. Ruchome piaski, nie? Tam woda jest pod spodem, ja pierdzielę, podwodna jaskinia pod plażą. Kto by się spodziewał? Ja pierdzielę, ty. Ciekawe. O, grzyby. Nie, owca terrorystka. Jeszcze niebieska. Ja pierdzielę. To chyba ją dla jaj barwnikiem zrobiłem, żeby było śmiesznie. Dobra, kurde, idziemy zobaczyć, co tam w najbliższym sąsiedztwie słychać. W sumie najbliższe sąsiedztwo to są villager, no, windykatorzy, kurde, ci rozbójnicy, tam ta wieża jest, ale villager outpost, ale ja się przejdę do wioski.
Tam gdzieś była wioska. Gdzie jakieś góry na horyzoncie, kurde. Ładnie tutaj jest nawet ten świat, kurczę. Nie powiem, że nie. Elegancki. Muszę się kiedy pobawić jeszcze <clears throat> taki content właśnie minecraftowy. W stylu jakieś, co tam były, dead swapy, jakieś takie rzeczy. Kiedyś było w sumie, ale no można by było trochę do tego wrócić, fajnie by było. O, lawa pulka. Nie wiem w sumie, czy się nadaje, chyba nie. Bo robię tak i chyba jest, o, czekaj. No jest na głębokość 1, to chyba się nie nadaje za bardzo do tego, do portalu. Za płytkie, nie wiem w sumie zresztą. Gdzie ta wioska była? Chyba za tym, tam mam. Trzeba rzekę przekroczyć, kurde. Cyk. Ale w ogóle inny ten Minecraft jest, kurde, ten po 1.20. Ale mi się nawet podoba. Początkowo byłem dość sceptycznie nastawiony, że nie za bardzo, że zepsuli i takie tam, ale teraz trochę zmieniłem zdanie, jak pograłem, nie powiem, że nie. Ale tu jest głęboka ta, ej. Jaskinie normalnie. Fajnie to nawet wygląda, ty. Ty, ale ta wioska tutaj była ten dowalona. Tutaj nabrzeże zrobić im. Dobra, teraz szybka, dobra, tutaj jest pulpit. Dom tego, jak on tam miał, zapomniałem. Szybka piłka, czy wy macie jakieś łóżka, koledzy? Czemu wy nie śpicie w ogóle? To mnie zastanawia. Czy wy macie jakieś łóżka? Czy ja wam ukradłem łóżka? Bo jak nie macie łóżek, to troszkę słabo. Tu jest domek z łóżkiem. Oczywiście ktoś śpi, ale ja go wykurzę z łóżka i tyle. W temacie nie będzie spał. Gdzie mi po twarzy, gościu, chodzisz, kurde ty. Masz tu, kurde ty. Spokojnie, ziomek, sorry, sorry. Handlujemy? Ziomek, czekaj. Nie, nie chcesz handlować. Obronię was przed tą hordą. Obrońca uciśnionych, kurde. O, elegancko. Żyjesz, żyjesz.
Nie, to nie. Nie chcę handlować, kurde. To mnie zastanawia. A, bo ta wioska jest na pograniczu, dlatego niektórzy są tacy normalni wieśniacy, że tak to nazwę. A wy tu w ogóle trochę tak opierdzielacie się, nic nie robicie, nie, z nikim nie można pohandlować. Trochę licha ta wioska, nie powiem, że nie. Kurde. A tu co tak wcięło? Dziwne to. Wszystko. O ty dziadu się znalazł, kurde. Dobra widzowie, o. Ruiny, ale ja raczej byłem już w tych ruinach. Portalu, ale pójdę, sprawdzę. Myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. No nasza eskapada do jaskini troszkę nie za bardzo. Tak średnio bym powiedział, ale no jako tako poszło coś. No pewnie byłem tu już. A patrzę, tu ten portal taki położony. Może by dało radę go w sumie naprawić. Tutaj to zabrać. O i dałoby radę zrobić portal. Tylko w sumie po co? To jest dobre pytanie. Hyc, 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 hyc. No, także widzowie, łapek w górę, soczysty komentarz i do następnego odcinka z Minecrafta, bądź też z innej produkcji. Elo, kurde, na razie. No.